No i fajnie. Mamy dzisiaj czwartek, piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. Roślinki jakby zaczęły powoli rosnąć. Kilka strzałek się ujawnia pośród sitowia i tojeści, że nie wspomnę o tym skrzypie. Jakimś cudem wreszcie chyba udało mi się zakorzenić grzybienie. Rozpław jakby zazielenił się. Drugi grzybień trudno powiedzieć, co robi. Powinien tu gdzieś rosnąć. No zobaczymy. Albo zgnił, albo rośnie, albo go zeżarły karpie. Taka opcja też istnieje na spółę z karasiami. Trzeba przyznać, że bestie są straszliwie. Woda, straszliwe. Woda jakby trochę mniej zielona. No ale słowo jakby jest słowem kluczowym. Zobaczmy, co się będzie działo, gdy posypiemy tutaj jakimś jedzonkiem. Tetrasera plus Tropical. No proszę. Co tu się dzieje? Smacznego. Jakby towarzystwo zgłodniało. Może mieć to związek z tym, że w czerwcu zaczęło być wreszcie ciepło. No i towarzystwo zaczęło pływać w cieplejszej wodzie. Dzisiaj jest świeżo po deszczu. Poziom wody bardzo wysoki. Wyłącz. Dobrze. No moi Państwo, mi pozostaje czekać, aż rozpław raczy łaskawie się roz-, rozpławić i aż reszta chwastów przejmie, że tak powiem, rządy nad strumyczkiem, co płynie zwolna. Ciekawy, jaki kolor jest tego kosaćca, który tu przetrwał. Malusi on jest, ale no może przetrwa. No i mam nadzieję, że ruszy mój fantastyczny kosaciec, co go kupiłem. Też w doniczce. I też będzie filtrował wodę i czyścił.
Straszne to jest, rzucają się na to żarcie, a potem go zostawiają i sobie spokojnie kontemplują. Pojemy, nie pojemy, a powkurzamy tego, który nas tu nagrywa. Jak sobie pomyślę, że w, w zeszłym roku, w lecie jeszcze widziałem dno, to aż mi smutno, że nie ma takiej równowagi biologicznej, która by pozwoliła na oglądanie tych rybek bez przeszkód w postaci glonów pelagicznych. No ale dobra, coś już widać. Będzie lepiej. O, wigilijny wypłynął. W zeszłym roku ten karp dostał jako jedyny swoje imię, wigilijny. Siedział biedny sam w wannie, jako pierwszy złapany. W czasie, kiedy ja walczyłem tutaj o całość tego zbiornika i o to, żeby całość przetrwała. No bo powiedzmy sobie szczerze, wydanie ich koledze do stawku nad rzeką to nie był dobry pomysł. To byłoby skazanie ich na szybką i w miarę bolesną śmierć. Sorry, Tadzio, no ale taka jest prawda. Tamte wydry u ciebie i czaple robią swoje. Że nie wspomnę o zaskrońcach. Tak to wygląda. W czerwcu woda pochodzi głównie ze studni mojej i sąsiada oraz z opadów, które zdążyły spłukać mi dach.
Ciekawa sprawa, mimo że wpuszczam tu wielokrotnie plankton, który wydaje się być za mały dla tego towarzystwa. Plankton typu rozwielitka, typu oczlik nie utrzymuje się. Czyli towarzystwo jednak chyba wcina. Bo nie chce mi się wierzyć, żeby nie było tu warunków do życia dla tych zwierzątek. Skoro ryby żyją, to i reszta towarzystwa powinna przetrwać. Oczywiście pod warunkiem, że nie zostanie wszamana, tak jak ten listek teraz. Przez żółtego karpia. O! Co my tu mamy? Rybol sobie wyskoczył. Trudno powiedzieć, czy jakieś pasożyty zewnętrzne, czy po prostu chęć zobaczenia, co tam kurczę jest u góry i co ten facet tu robi. No właśnie, sąsiadka przejechała, a ja będę kończył.